No i dzień dobry. Zaczynamy wędrówkę po Hallstatt. W miejscu, w którym tu, nie wiem, 2 lata temu byłem. Zobaczymy, co się zmieniło. Tędy przejeżdżałem. No dobra. Autko zaparkowałem przy highwayu, tam nie muszę, w zeszłym, co byłem 2 lata temu, to tam, nie wiem, 4 euro za godzinę, czy ileś, a teraz mam za darmo. <laughs> Udało się. No pokazuję wam ten Hallstatt.
Tu na początek widzicie piękne jeziorko, które się nazywa Hallstatter See. Hallstatt to malownicze miasteczko w Austrii położone nad brzegiem właśnie tego jeziora, znane z pięknych widoków i bogatej historii. Hallstatt ma ponad 7000 lat historii związane z wydobyciem soli, która przyczyniła się do rozwoju regionu. Miasto jest wpisane na listę UNESCO. Architektura tutaj charakteryzuje się wąskimi uliczkami, kolorowymi drewnianymi domkami w stylu alpejskim, które tworzą wyjątkowy klimat. No więc tutaj te okolice to zapierają dech w piersiach. <laughs> Krajobrazy górskie i jeziorko. Idealnie, to miejsca idealne na spacery i wycieczki. No, główna atrakcja to tutaj kopalnia soli, do której można zjechać windą, oraz punkt widokowy, z którego roztacza się panoramiczny widok na miasteczko i okolice. Hallstatt to miejsce bogate w tradycje, z lokalnymi festiwalami i specjałami kulinarnymi, takimi jak ryby z jeziora. Powiem tak, no Hallstatt to idealne miejsce dla tych, którzy pragną połączenia historii, kultury i natury. Warto odwiedzić to urokliwe miasto i poczuć jego magię.
No piękna sprawa. Co to jest? Church.
Uuu, jak ja wtedy byłem, to było dużo, dużo mniej. Dużo Chińczyków. Polaków. Dlatego tak tu ludzie przyjeżdżają. Tu gdzieś stała taka rzeźba. Ja nie widzę. O. Tu gdzieś wodospad spadał. O. Jest ta rzeźba.
Si śmiechu
A ja nie mam nic dla ciebie. Jesteś piękny. O.
Ale zapachy. Głodne są.
I to na przykład
Mama, poď. Mama, poď. Co mi teda pôjdeš? Že nechcem poháňať, len máme 3 hodinu.
Na takich można popływać. Tu kawałek trzeba iść, kurwa.
Mama, was ist da unten bei
<laughs> Wycieczka udana. Teraz muszę zasuwać na sam koniec Hallstatt, bo tam z tamtej strony auto zostawiłem. No dobra.